Poeci Walczącej Warszawy. Pokolenie Kolumbów. Cóż, należymy do narodu, którego losem jest strzelać do wroga z brylantów. Stanisław Pigoń. Krzysztof Kamil Baczyński. I zmartwychwstaniesz, jak Bóg z grobu, z huraganowym tchem u skroni. Ramiona ziemi się przed tobą otworzą. Ludu mój, do broni! Krystyna Krahelska. Ciemna noc się przed nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi dróg w marszu, długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami, w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Józef Andrzej Szczepański. Mamo, idę tam. Życie to walka, choćby sam, na barykadach, na frontu flankach. Mamo, pójdę. Cóż, mam dość już. Taka niedola. Biorę nóż i nie pojmają mnie. Jakem Polak. Andrzej Trzebiński. A jeśli będzie jesień, to kalin pęk mi daj i tylko mnie nie całuj i nie broń iść za kraj. Bo choć mi wrosłaś w serce, karabin w ramię wrósł i ciebie z karabinem do końca będę niósł. Stanisław Marczak-Oborski. Pamiętaj, nie wolno ci zwątpić w wolność, co przyjdzie, choćbyś padł. Pamiętaj, że na ciebie patrzy ogromny i zdumiony świat. Miron Białoszewski. Na ramionach usnął ci ogień, kołysze go w brąz płonące miasto. Dwa stosy masz zamiast powiek, ale jest krzyż z gorących oddechów.
Roman Jerzy Bratny. To wszystko chwilę widać na bohaterskiej arenie źrenicy upadłego w wybuchu rumaka, którego sam dorożkarz nawet nie opłakał, bo nie wie nic na barykadzie przy C K M-ie. Kazimierz Winkler. Boże, w eksplozjach usłysz, w naszych sercach poprzez dymy czytaj, gdy się modlą w huczącą pustkę obrońcy staromiejskich barykad. Wacław Stanisław Bojarski. Z białego nieba pada deszcz stukroplisty. Jest on zbyt zwyczajny, abyśmy go tu mogli zrozumieć. Deszcz bomb stukroplisty z nieba czarnego. Ach, nim doleci do ziemi, to niebo czarne sprzed oczy powiekami odgarnij. Teresa Bogusławska. Gdy ci grały szatańsko szrapnele, gdy ci bomby pękały wśród ognia, w tobie wzrosło wielkości tak wiele, że nie zmogła cię siła i zbrodnia. Leon Zdzisław Stroiński. Pod płytami trotuarów snują się umarli i tętnią w półklerze, dając głuchy odgłos. A wieczorem w szpalerach szeptów chodzą pod rękę z żywymi. Jerzy Tadeusz Ficowski. Tu sami młodzi polegli. Ich wiek się czyta z krzyży brzozowych, jak lata jeleni z poroży. Podeszły wiek oddali do użytku żywym. Tadeusz Borowski. Nad nami noc, goreją gwiazdy, dławiący trupi nieba fiolet. Zostanie po nas złom żelazny i głuchy, drwiący śmiech pokoleń. Tadeusz Stefan Gajcy. Jak nie kochać strzaskanych tych murów, tego miasta, co nocą odpływa, kiedy obie z greckiego marmuru i umarła Warszawa i żywa.